Христос воскрес! Поздравляю вас, дорогие братья и сестры, со светлым и славным праздником Воскресения Господа нашего Иисуса Христа. Alleluja! Pan Jezus jest pośród nas. On dzisiaj do nas przemawia. My słyszymy Jego głos. Alleluja. Bo On rzeczywiście zmartwychwstał. I bracia i siostry, ilekroć otwieram Słowo Boże, ja słyszę, jak Pan Jezus przemawia. Bo On zmartwychwstał. On żyje. I On jest ten sam wczoraj, dzisiaj, na wieki. Taki sam wczoraj, dzisiaj, na wieki. Ja się cieszę, bracia i siostry, z tego słowa, które tutaj było wygłoszone w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Słowo prawdy, słowo zbawienia, słowo, bracia i siostry, które wykonuje Bożą pracę, kiedy je przyjmujemy w szczerości, w prostocie. Słowo, które nas przemienia, które nas uzdrawia, które nas oczyszcza, uświęca, które wypełnia nas pokojem, które wypełnia nas mądrością Bożą i które też wypełnia nas mocą Bożą. Przez wiarę, kiedy je przyjmujemy jako Słowo Boże. Ja chciałbym, ponieważ czas dobiega końca, podzielić się z wami, bracia i siostry, tym pocieszeniem, którym Pan mnie pocieszył podczas tych świąt Zmartwychwstania Pańskiego nieco wcześniej, bo w Bielsku obchodzili, obchodziliśmy te święta we wcześniejszym terminie. Więc, bracia i siostry, chciałbym zwrócić uwagę na to zwycięstwo, które się dokonało i na tę nadzieję, które to zwycięstwo powinno wypełniać serce każdego wierzącego. Na pewno, bracia i siostry, to już było mówione, ale może spojrzymy na to z innej strony. I chciałbym, abyście doznali tego samego pocieszenia i napełnieni zostali takim samym entuzjazmem, jak ja, kiedy do mnie to dotarło. Niech Duch Święty mi dopomoże przekazać te słowa. Więc, bracia i siostry, wszedłem w położenie uczniów Pana Jezusa.
którzy chodzili z Panem Jezusem przez trzy i pół lata, którzy widzieli, jak On dobrze czynił, jak uzdrawiał chorych, wypędzał demonów, bo Bóg był z nim, którzy otrzymali to objawienie, że On jest Synem Bożym, że On jest Mesjaszem. I oto, bracia i siostry, są przy stole paschalnym. Pan Jezus po raz kolejny mówi im, że będzie wydany w ręce grzeszników. Mówi o zdrajcy, jak oni się czuli, bracia i siostry. Ja myślę, że nadzieja opuszcza ostatnia serce człowieka. Ciągle mieli nadzieję. Słyszeli te słowa, ale mieli nadzieję. Pan sobie poradzi. On z każdej sytuacji wyjdzie zwycięsko. I znaleźli się w ogrodzie. Nagle pojawiły się latarnie, pojawił się tłum z kijami, z mieczami i Pan Jezus został aresztowany. Była noc, uczniowie się rozpierzchli, korzystając z osłony nocy. Ale myślę, bracia i siostry, że ratując własną skórę, jednak mieli nadzieję, że Pan sobie poradzi. Uciekli, no bo ratowali samych siebie. Ale myślę, że jeszcze i w tym momencie uważali, że Pan sobie poradzi. Są granice i objawi się chwała Boża, objawi się zwycięstwo Boże. Niektórzy poszli za nim. Jan miał znajomości u arcykapłana, wszedł na dziedziniec, wprowadził Piotra. Widzieli, jak Pan Jezus był przesłuchiwany i myśleli, kiedy, kiedy objawi się chwała Boża. Być może poszli, aby być świadkami tego. Może jedynymi, bo inni się rozpieszli. Oni będą pierwszymi świadkami, którzy zobaczą, jak Pan Jezus zatriumfuje nad tymi grzesznikami, nad tymi obłudnikami. Pan Je- odesłano od Annasza do Kajfasza, potem do Piłata. Znowu, nie wiem, gdzie oni byli, ale przypuszczam, że Jan był. Jeśli inni nie mieli wstępu albo lękali się władzy rzymskiej, to Jan był. On był nawet i pod krzyżem.
Jan może myślał, ja będę jedynym świadkiem tego, jak zaraz Pan tutaj powali tych grzeszników i objawi się chwała Mesjasza, Zbawiciela Izraela. Przyglądał się. Został wyprowadzony w cierniowej koronie. Krew spływała po jego twarzy, w purpurowym płaszczu. Oto człowiek. Patrzyli uczniowie, może gdzieś ukryci patrzył Jan. Kiedy to nastąpi? Cały czas mieli nadzieję. Nie nastąpiło. No to znaczy będzie później. Ubieczowany został. Włożyli krzyż na jego ramiona. Był zniekształcony, tak zbity, tak osłabiony, tak posiekany tymi biczami rzymskimi. Nie miał siły, aby nieść ten krzyż. Upadł. I tutaj być może drgnęło serce Jana i innych uczniów Pana Jezusa. Czyżby? To niemożliwe. To jest Syn Boży, to jest Mesjasz. Wybawi go Ojciec. Wybawi go Ojciec Sprawiedliwy. I szedł Pan Jezus na Golgotę. A oni być może z dala mu towarzyszyli. Nie wiem, kto był najbliżej, kiedy Syn Boży był przybijany do krzyża. Nie rozumieli tego, że to za ich grzechy, że to za moje grzechy, że to za twoje grzechy, że to za grzechy całego świata. Nie rozumieli tego. Było to jeszcze dla nich zakryte. Oni widzieli w nim Króla Izraela, wybawcę Izraela. I oto usłyszeli dźwięk młotów. Nie wiemy, czy Pan Jezus wydał jakiś okrzyk cierpienia. Nie czytamy o tym. Został przybity do krzyża. Krzyż został umieszczony, tak iż Chrystus został wywyższony.
A faryzeusze mu rągali, a ci, którzy przychodzili obok, jeśli jesteś Synem Bożym, zstąp, wtedy uwierzymy. I do ostatniej chwili, wydaje mi się, bracia i siostry, Jan i inni uczniowie, jeśli gdzieś tam byli, mieli nadzieję, bo nadzieja opuszcza jako ostatnia. Mieli nadzieję, może w tym momencie, może rzeczywiście w tym momencie nawróci się cały Izrael i cały Izrael będzie zbawiony. Przyglądali się. Słońce się zaćmiło. Czekali. Po obu stronach ukrzyżowani zostali dwaj złoczyńcy. Ci, którzy byli blisko, słyszeli, co Pan Jezus mówił. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, kiedy był przybijany do krzyża. I nagle usłyszeli, może i wszyscy, ale na pewno i ci, którzy dalej byli nie tak blisko krzyża. Wykonało się! Może w tym momencie, bracia i siostry, Jan pomyślał, o teraz objawi się chwała Mesjasza. On jeszcze być może wyszeptał, Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego. Głowa jego opadła bezwładnie i skonał. Nie wiem, czy wiedzieli, bracia i siostry, co to oznaczało, kiedy głowa opadła bezwładnie. Ja też tego nie wiedziałem, kiedy głowa mego taty opadła bezwładnie. Nie wiedziałem, co to znaczy. Już nigdy więcej się nie obudził. I moi drodzy, skonał ich mistrz, Mesjasz, król Izraela. Wracali do domu ze złamanym sercem. Nie było pocieszenia dla nich. Ich mistrz został pokonany. Zwyciężyło zło, zwyciężył szatan. Zwyciężyła śmierć.
Z takim świadectwem opuszczali wzgórze Golgoty. <clears throat> Ale chwała Bogu, bracia i siostry, że było inaczej. Nie wiem, czy w tym momencie szatan zachichotał zwycięsko, czy już zrozumiał, że został pokonany. Pan zstąpił do podziemi i szatan musiał oddać mu klucze. Halleluja! A trzeciego dnia zmartwychwstał. Halleluja! Bracia i siostry, zwyciężyła prawda. Zło zostało pokonane. Śmierć została pokonana. Szatan został pokonany. Piekło zostało pokonane. Na wieki. Co chcę przez to powiedzieć, bracia i siostry? A jakżeby mogło być inaczej? Kto pokona Boga Wszechmogącego? Jakże mogło być inaczej? Czy szatan może pokonać Wszechmogącego, bracia i siostry? Halleluja! Nigdy! Jeden jest Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. On jest jedynym Bogiem Wszechmogącym. I chociaż, bracia i siostry, w życiu naszym wydaje się, że zwyciężył szatan, zwyciężyło zło, jeśli jesteśmy dziećmi Bożymi, jeśli Chrystus mieszka w nas, nigdy szatan nie pokona Boga. Zwycięstwo należy do Boga i pomazańca Jego, jak czytamy w Księdze Objawienia w rozdziale jedenastym, wierszu piętnastym. I zatrąbił siódmy anioł. I odezwały się w niebie potężne głosy mówiące: panowanie nad światem przypadło w udziale Panu naszemu i pomazańcowi Jemu. Panu naszemu, Bogu Wszechmogącemu i pomazańcowi Jemu, i królować będzie na wieki wieków. Czy to się podoba komu, czy nie? Alleluja. Bóg jest Bogiem, Pan jest Panem. Bracia i siostry, Pan zwyciężył dla nas. Jeśli On Jest w sercu naszym, w życiu naszym, jako Bóg i Pan. Jeśli uwierzyliśmy świadectwo Ojca o Synu swoim, jeśli przyjęliśmy przez wiarę w Słowo Boże, które jest Słowem Boga, jeśli przyjęliśmy, zaprosiliśmy Jezusa Chrystusa do swojego serca, do swojego życia, złożyliśmy swoje życie w Jego ręce. Jego zwycięstwo jest naszym zwycięstwem. I jesteśmy zwycięzcami razem z Jezusem Chrystusem na wieki wieków. Bracia i siostry, tym słowem pocieszył mnie Pan. Na końcu jest zwycięstwo Boże. Bóg nasz jest alfą i omegą. Halleluja! Nie trwóżmy się, nie lękajmy się. Musimy przechodzić, bracia i siostry, przez próby i doświadczenia, ale na końcu jest korona żywota od Pana naszego. Halleluja! Dlatego dziękujmy Bogu naszemu, że się nam objawił i że staliśmy się dziećmi Jego z woli Jego. Powstańmy, bracia i siostry.